Znacie Machonego, każdy go zna, Machony. Fajną kiszkę ma. Witam was serdecznie. Słuchajcie, słuchajcie. Gruby postanowił się wziąć za siebie. Chodzę na siłownię, bo chodzę na siłownię, ale bez jakichś większych rezultatów. Jak kałdunek był, tak był. No udało mi się maksymalnie schudnąć do osiemdziesięciu ośmiu kilo. Ale przyszła zima, nie miałem czasu na siłownię i waga skoczyła na dziewięćdziesiąt dwa. Przez co, no buty się ciężko zakłada, ciężko się pazury obcina, brzuch przeszkadza. U mnie główną wadą to jest właśnie, że mam duży kałdun, noga, łapa nie jest gruba, tylko jest brzuch. I u mnie dużym minusem jest to, że ja bardzo dużo jem. Plus taki, że u mnie jest dużo ruchu, bo to pójdę tu, bo to pójdę tu, a to rowerem pojadę, a to to, a to tamto. Ale głównym minusem jest to, że ja po prostu dużo, dużo jem. Eee, się nie najadam, podjadam i to jest właśnie mój problem. Zamówiłem sobie catering z Maczfita. To nie jest żadna współpraca, ani żadna reklama. Zamówiłem sobie catering, bo było na promocji. Chyba w marcu, a zamówiłem sobie po prostu na maj, już po majówce. Ważę dziewięćdziesiąt dwa kilo. Zobaczymy kurację dwudziestojednodniową, jak to się wszystko potoczy. No i słuchajcie, jak to wygląda. Dietka, a czy dieta? Dieta to nie jest dieta pudełkowa, to jest micha po prostu pudełkowa. dwa i pół tysiąca kalorii dziennie. Jestem po pierwszym śniadaniu, po drugim śniadaniu, obiad jest za godzinę, a ja jestem cały czas głodny. To można się tym najeść. No plus taki, że to jest zdrowe, bo tam jakieś pomidorek, ogóreczek, papryczka, grillowany kurczaczek, ten chlebek wieloziarnisty, więc no takie żarcie zdrowe, w przeciwieństwie do mojego poprzedniego jedzenia, czyli kiełbasa z cebulką, kiełbasa z wody, jajocha na kiełbasce i z cebulką, no i, i ser biały na przykład z miodem i owocami, czyli no to było na przykład ok. No ale o co chodzi? Chodzi o to, że przedtem, tak, zjadłem śniadanie, nie mija godzina, nie mija dwie, coś podżeram. Poszedłbym sobie orzeszka zjadł, poszedłem sobie jabłuszko zjadł, poszedłem sobie to, poszedłem sobie to. I tak ciągle człowiek podżerał, podżerał, podżerał. Eee, ja wychodziłem z założenia trzy konkretne posiłki dziennie i gdyby to były trzy konkretne posiłki dziennie, e, śniadanie, obiad, kolacja, to nie byłoby w tym problemu, ale u mnie jest tak. Śniadanie, obiad, kolacja, a między śniadaniem i obiadem y, podżeranie i między obiadem a kolacją to samo jest podżeranie, a to cipsiki, a to se zjem jabłuszko, a to się nafutruję bananków, a to to. Przez co po prostu ja przypuszczam, że ja dostarczałem dziennie ponad trzy do czterech tysięcy kalorii. Naprawdę musiałem tyle dostarczać, bo wziąłem sobie na dwa i pół tysiąca. Ja już połowę zjadłem. Dzisiaj nie miałem jakiegoś takiego mega aktywnego dnia, tyle co pojechałem na rehabilitację rowerem, wróciłem. Teraz pojechałem do Piaseczna samochodem, bo zimno i deszcz zaczął padać.
I jestem głodny. Coś, jest ten nawyk, abym coś podszedł pod żar, abym coś tego, w Piasecznie byłem, tam jest dobry kebab, poszedłem zjadł. To, wiecie, to gdybym chciał naprawdę schudnąć, to bym pewnie, przypuszczam, dałbym sobie te dwa tysiące kalorii. Ale ja nie chciałem jakiegoś tak drastycznego spadku, bo stwierdziłem, że dwa i pół tysiąca przy mojej aktywności fizycznej to będzie wystarczające i będę się najadał. A ja cały czas jestem głodny. To jest problem, że jestem głodny! Już bym coś poszedł pod żar i to jest walka po prostu samego ze sobą. Bym sobie coś po prostu podżerał, a tu to jest mój taki challenge po prostu przez te dwadzieścia jeden dni nauczyć się systematycznego jedzenia. To jest właśnie mój challenge. To jest mój challenge. Nie chodzić podżerać. Śniadanie to śniadanie, obiad to obiad, kolacja to kolacja, ewentualnie pięć posiłków albo trzy posiłki. Bo chciałem trzy posiłki, ale od czterech dostałem za darmo dziennie. Więc co mnie tam dzisiaj jeszcze zostało? Ogólnie w lodówce to puścizną wieje. To jest mój podwieczorek. Koktajl. Na pewno się najem. <laughs> No, masakra. E, na kolację, co to jest? Tortilla z siemianem lnianym, szparagi. Tak, no takie cudo. No kawałek jakiegoś placuszka. Ile to jest kalorii w tym cudzie? Yy, pięćset kalorii. Na kolację, pięćset kalorii. Chociaż śniadanie do końca nie zjadłem, bo miałem owsiankę. No ale za to obiad wygląda konkretnie, co ja nie lubię makaron, no to jest taki obiadek. No to jest kurczak w sosie pomidorowym z suszonymi pomidorami, z makaronem, penne i rukolą. I tutaj mamy siedemset czterdzieści sześć. Więc jak ja patrzę na przykład, to nie są duże porcje. To nie są naprawdę duże porcje. Eee, patrząc na te porcje i takie coś ma siedemset gram, to ja sobie nie chcę wyobrazić tą moją jajochę z pseudo trzech jajek, o takich, co ma dwa żółtka, pętka kiełbasy, kawałka żółtego sera i jak to się mówi, ee, i cebulka. O. Więc dzień pierwszy jest ciężki. Jest ciężko. Kawę sobie zaraz zrobię. Nawet kawę już tak jak robię, no to tak nie słodzę całej łyżki, tylko słodzę sobie pół łyżeczki cukru, bo całkowicie gorzkiej. Rozpuszczaną mogę pić bez cukru, ale rozpuszczano tam chociaż kapka cukru musi być. I chcę zobaczyć po prostu, czy po dwudziestu jeden dniach trzymania się regularności zdrowego jedzenia uda mi się zejść poniżej dziewięćdziesięciu kilo. Czy to jest warte? No te diety pudełkowe, no to są takie plusy, że jak ktoś jest singlem, ktoś nie ma czasu na gotowanie, e, to nie jest zła sprawa. E, Tam są te diety też yy, dla cukrzyków i tak dalej i tak dalej. No ale jak ktoś ma rodzinę, no to, to się nie opłaca. To się nie opłaca. Za dwadzieścia jeden dni z weekendami zapłaciłem tysiąc sto złotych, a normalnie powinno kosztować chyba z tysiąc sześćset. No. Że to wychodziło za posiłek chyba czterdzieści dwa złote, a normalnie by kosztowało ee, bodajże pięćdziesiąt pięć albo pięćdziesiąt siedem złotych. Z jednej strony to i dużo, i niedużo, bo tak naprawdę jak człowiek pójdzie do sklepu, kupi to, kupi to, kupi to, e, czas na gotowanie, czas na to, tego, tamtego, to dla singla według mnie to jest taka dobra opcja. A jeszcze sobie dobrałem e, proteinowe te. E, w dni, kiedy chodzę na siłownię, takie proteinowe szejki, taki shake proteinowy, no to tutaj to cudeńko ma trzydzieści gram białeczka, no to nie jest źle. No mam jeszcze to białko, no ale to będę musiał robić już z wodą, nie będę robił na mleku, no bo mleko ma, no jakby nie patrzeć, też jest tłuste i kalorie, nie? No to będę na wodzie tam to chapał, bo tak to tam tak kalorii nie ma, bo to jest białko, nie? Yy, ale najlepsze, że to masz piętnaście gram cukru. A ciekawe, czy to jest w stu gramach, czy to jest już na cały ten pojemniczek, nie? Taki shake. Ale to dopiero jutro, jak pójdę na siłownię, się napiję. Więc ja, e, moje pierwsze przeżycia, dzień pierwszy, kończę. Więc będę wam nagrywał później. Później już wiadomo, troszeczkę rzadziej będę nagrywał, bo nie będę wam nagrywał, jak to jest, jak to smakuje, bla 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 bla. Tylko tu chodzi o walkę samego ze sobą, żeby udało się trochę zbić, no bo nie oszukujmy się. Eee, mam trzydzieści osiem lat, jeszcze młody byk jestem, ale chodzi o to, że tak, tutaj coś boli, tutaj coś boli, tutaj coś boli i to tak uprzykrza życie, naprawdę uprzykrza życie. Wy by się potem pierdzieli, naprawdę, kurde, muszę się wziąć po prostu za siebie, muszę się wziąć za siebie. A żeby się wziąć za siebie, to jesteś tym, co jesz, a jeśli ja jem, nie, nie oszukujmy się, niezbyt zdrowe żarcie, no to, no, no to jak mam się dobrze czuć, więc no, coś muszę po prostu w swoim życiu zmienić, nie? No dobra. Więc dbajcie o siebie, o innych, trzymajcie za mnie kciuki. Dzień pierwszy, zacząłem od pierwszego maja. Eee, chyba do dwudziestego pierwszego będę to ciągnął, bo później już jadę do Szczecina, a jak, jak pojadę do Szczecina, no to już pewnie znów będzie zaraz jakiś kepsik czy coś. No ale jeśli będę widział, że faktycznie to przynosi rezultaty, jeśli faktycznie zakorzenię w tym swoim małym kaczym łebku tą, ee, to, że trzeba jeść regularnie, e, niedużymi porcjami się nie napychać, lepiej często, a mniejszymi porcjami i będzie przynosiło to skutki, no to może trzeba będzie tą stroną pójść po prostu, nie? Ten stary, jak to się mówi po niemiecki łeb przekabacić, że a, trzy posiłki dziennie, na bogato się najadasz i, i, i starczy. To właśnie na bogato, to ja przypuszczam, że jeden taki mój na bogato posiłek to było z tysiąc czterysta kalorii. No, więc dbajcie o siebie, o innych. E... I życzę wam wszystkiego dobrego. Niedługo na kanale będziecie mieli z Bajery rowerowe, bajery rowerowe. Trzeba czymś też się zająć oprócz fajerwerków. No, lubię rowery, więc coś takiego na przykład leci pompeczka na C O dwa, ale to dopiero jakiś czas. Dobra, trzymajcie się ciepło i miej, trzymajcie kciuki, trzymajcie kciuki. Możecie napisać, czy wy też kiedyś mieliście te diety pudełkowe, czy tam żarcie pudełkowe. A idę sobie kawkę zrobię. No, głodny jestem, naprawdę bym coś opierdzielił. No, zjadłem to wszystko kebaba, to, to, to. No ale dopiero jadłem tak, siódma, jedenasta, no to teraz tak koło czternastej zjem dopiero obiad. Pod wieczorek chapsnę koło czwartej. No i między osiemnastą a dziewiętnastą zjem kolację, żeby tak z dwie godziny przed snem nie kłaść się za wcześnie po jedzeniu. Ale głodny jestem, no! I to jest właśnie najgorsze. Pompka. Właśnie o to chodzi. To właśnie to jest moje podżeranie. Jest obiad, to jest obiad, ale przed obiadem coś sobie podeżrę, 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 podeżrę. I to właśnie podżeranie jest najgorsze. No. Każdy ptaszek ma mieć swój daszek. <laughs> Chłop bez brzucha słabo dmucha, no. Jest tych powiedzonek, no ale chodzi o sam fakt, że jak człowiek jest szczuplejszy, taki jest gibki, wiecie, try, ti, ti, a człowiek taki z kałdłem to jest taki ociężały, no prosty przykład, buta se zawiązać. Ja używam podkładki do butów, bo jest wygodniej. No, to już o czym świadczy. Dobra, cześć.